Pierwszą polską ofiarą koronawirusa w dziedzinie filmu okazał się horror. Film pod tytułem W lesie dziś nie zaśnie nikt, który miał przewidzianą premierę na marzec, ale w międzyczasie już zostały wydane zarządzenia, w wyniku których zamknięto kina, więc ta premiera w kinach nie mogła się odbyć. Wielu producentów filmów, którzy znaleźli się w tej sytuacji na całym świecie, decyduje się na to, żeby poczekać. Przekładają, tak jak w wypadku najnowszego Bonda, premierę na przykład na jesień tego roku. Ale jak się okazuje, nie wszyscy. Producenci filmu W lesie dziś nie zaśnie nikt zdecydowali się, że premiery właściwie nie przesuną, tylko przeniosą ją do internetu. I dlatego na platformie Netflix można już oglądać od piątku, czyli od dwudziestego, dwudziestego marca, ten film jako nowość premierową. Mówiono o tym filmie już na długo przed jego premierą, że to jest pierwszy polski prawdziwy slasher, że wreszcie będzie horror, na którym uda się, polski horror, na którym uda nam się przestraszyć i zrobiony zgodnie z regułami gatunku. Nawet przeczytałem takie wezwanie chyba na Filmwebie, jakiś wielbiciel, zdaje się, horrorów i slasherów, czyli tego rodzaju horrorów, bo W lesie dziś nie zaśnie nikt to jest slasher, czyli film, który spełnia zasady takiego horrorowego podgatunku, który był popularny w siedemdziesiątych, w osiemdziesiątych latach dwudziestego wieku, ubiegłym wieku najbardziej, i który najogólniej rzecz biorąc polega na tym, że wraz z mijającymi minutami filmu giną kolejni bohaterowie, no właściwie wszyscy muszą zginąć. A my przyglądamy się temu, rejestrujemy kolejne straszliwe śmierci w straszliwych okolicznościach, coraz jakieś bardziej przerażające i nie dające się uniknąć przyczyny stają się powodem boha- śmierci bohaterów, których obserwujemy w takich, powiedziałbym, zwyczajnych, czasem nawet towarzyskich, miłych, a wręcz lekkich i komediowych sytuacjach na początku filmu. No i zgodnie z tą zasadą został zrealizowany ten film. To była ambicja reżysera Bartosza M. Kowalskiego, tego samego, który kiedyś zrobił przerażający, ale w zupełnie inny sposób przerażający, w społecznie przerażający sposób Tak, przerażający film pod tytułem Plac Zabaw. Otóż czytałem takie wezwanie na Filmwebie, żeby nie krytykować filmu W lesie dziś nie zaśnie nikt, nawet jeżeli on się nie uda, ponieważ y, musimy jakoś pokazać polskim producentom, że widzowie chcą takiego kina gatunkowego i że będą chodzili na ten film, nawet jeżeli on nie jest zbyt udany, po to, żeby pokazać, że należy produkować następne takie filmy. No ale już na samym początku nastąpił falstart, no bo, no bo właśnie nie da się pójść do kina na ten film, przynajmniej na razie ja to nagrywam w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy wszystkie kina są nadal pozamykane. Ale obejrzałem ten film w internecie. Nie, wy, proszę Państwa, możecie obejrzeć ten film w internecie. Nie będę kłamał, ja go obejrzałem w kinie. Obejrzałem go w kinie na pokazie zamkniętym, przedpremierowym, w genialnie wyposażonej sali kinowej, która nie jest oficjalnie udostępniona dla widzów, tylko dla producentów filmów. W tych salach ogląda się wszystkie szczegóły w trakcie pracy nad filmami. Więc to jest taka zamknięta sala, ale świetnie wyposażona, więc ja widziałem ten film w fantastycznych warunkach. Co będę udawał? Przecież nie ma sensu. I dlatego mm, moja recenzja będzie bardzo obiektywna. Nie można tu zwalać nic na to, że może widziałem na y, iPhone'ie, albo widziałem na, na tablecie, albo na jakimś y, słabym komputerze i czegoś nie dostrzegłem. Nie. Widziałem w świetnie wyposażonej sali kinowej. Chciałbym, żeby polskie kina studyjne y, były tak wyposażone. Pamiętacie Państwo, w poprzedniej recenzji skarżyłem się na to, że film Lighthouse widziałem w fatalnym kinie z fatalnym projektorem. Do tej chwili nie mogę przejść do porządku dziennego nad jakością tamtego filmu i nad tym, że, yy, że, że widzowie przychodzą, zachwycają się tym i w ogóle przełykają to jak tę żabę, jakby w ogóle jej nie było, jakby w ogóle im nie wystawały łapy tej żaby z pyska. No, no szkoda, że takich sal nie ma w kinach studyjnych, przynajmniej w większości kin studyjnych w Polsce. Przechodzę już do recenzji, żeby zacząć, żeby się wyciszyć, uspokoić i złapać ten uczciwy, obiektywny, sprawiedliwy ton, posłużę się jak zwykle misą tybetańską. Bardzo lubię, że te, ten dźwięk tak długo się rozchodzi i wibruje, wibruje. Te wibracje, one są ważne. Możecie się z tego Państwo śmiać, szczególnie ci, którzy nie mają misy tybetańskiej w domu, ale ci, którzy mają, to wiedzą, że te wibracje działają naprawdę na system nerwowy, na psychikę.
na mózg, na wszystko działają i to dobrze działają. W lesie dziś nie zaśnie nikt, Bartosz M. Kowalski, bardzo zdolny młody reżyser, który przyznał się, że kocha slashery, kocha horrory i zawsze chciał zrobić taki prawdziwy horror w Polsce. I wreszcie zrobił i miał na to mo- możliwości, środki i zrealizował. I proszę Państwa, y, rzeczywiście zrobił ten film zgodnie z zasadami, ale ja się trochę tak czułem jak y, człowiek, który y, był w Chinach, a ja byłem w Chinach, najadł się pysznego chińskiego jedzenia, ale takiego prawdziwego chińskiego jedzenia, najlepszego jakie może być, w jego pełnej rozmaitości, łącznie z deserami, bo chińskie jedzenie ma desery, a nie tylko owoce z puszki albo banan w cieście, jak, jak my jesteśmy przyzwyczajeni. I potem taki ktoś idzie do polskiej restauracji, do polskiej jadłodajni, gdzie polska kucharka y, ugotowała mu zgodnie z recepturą wiszącą na ścianie chińską potrawę. I to w ogóle nie smakuje tak jak w Chinach. I tak samo jest z tym filmem. Ja wiem, że pan Bartosz pewnie wszystko wie o slasherach i jest w ogóle zdolnym facetem. I zrobił najlepiej jak umiał i wszystko co wie, to umieścił w tym filmie, tylko że to nie jest taki slasher, który byśmy chcieli oglądać, ponieważ po pierwsze się go nie boimy. Po drugie jest nam wszystko jedno, czy ktoś zginie, czy nie zginie i w ogóle jest nam wszystko jedno, dlaczego ginie. I od połowy filmu przyglądamy się już tylko różnym felerom, które można znaleźć w realizacji. Powiedziałbym, to jest taki film, gdzie oglądając historię, nie oglądamy akcji, nie oglądamy bohaterów w działaniu, tylko odnotowujemy i katalogujemy kolejne chwyty typowe dla slashera, typowe dla tego rodzaju horrorów, że zostały zastosowane w tym filmie. Czyli niejako stawiamy ptaszki w, w tabelce. Słyszą Państwo Dropsika? On nie widział tego filmu, ale ma swoje zdanie. On ma generalnie zawsze swoje zdanie na każdy temat, więc także na ten, tylko że jest y, trochę daleko od nas i y, dlatego nie do końca pewnie nawet wie, y, o czym rozmawiamy, ale się odzywa na wszelki wypadek. No więc krótko mówiąc, jest to historia młodych ludzi, którzy trafili na obóz który ma ich odzwyczaić od uzależnienia od technologii. Ma ich odzwyczaić od ciągłego patrzenia w komórki. Ma ich no, wyleczyć nieomal z tego uzależnienia. Więc na początek oczywiście co robi kierownik obozu? Kierownik obozu zabiera im komórki. No bo jak wiadomo, człowiek uzależniony od komórki, pozbawiony tej komórki jest bezradny jak dziecko w lesie, a to są właśnie młodzi ludzie w lesie. I oni mają być bezradni i mają się nauczyć jakoś przetrwać w tej trudnej sytuacji bez komórek, bez dostępu do G P S-a, do technologii, do y, Wikipedii i tak dalej. Brzmi, powiedziałbym, niezbyt oryginalnie, coraz częściej robione są takie obozy. Ja sam jak jadę na medytację na dziesięć dni, to też oczywiście na początek, na dzień dobry muszę oddać komórkę i przez dziesięć dni nie tylko wyłącznie medytować, nie mówić, nie, nie patrzeć na nikogo, nie, nie, nie odzywać się, nie czytać, nie pisać, wyłącznie medytować, no ale przede wszystkim nie mogę mieć dostępu do komórki, do internetu, do radia, do telewizji, do książek, do niczego. Trochę oni są w tej sytuacji, tylko zamiast medytowania yy, yy, wędrują po lesie, no i w tym lesie po, po, po kolei giną. Nie zdradzam tutaj żadnej tajemnicy, yy, nie, nie spoileruję, bo jakże można spoilerować, mówiąc, że bohaterowie giną, yy, w odniesieniu do slashera, który polega na tym, że bohaterowie giną. No więc nie spoileruję, tak jest, ale no, nie będę mówił, jak Julia Wieniawa ginie na przykład, bo ona tutaj gra taką jedną z istotnych ról, ale na plakacie wystawiona jest oczywiście na, na czoło, no bo ma przyciągnąć młodych widzów. I dobrze, bo ten film jest tak naprawdę dla młodych widzów. Tak naprawdę na slashery nabierają się głównie młodzi ludzie i Bartosz M. Kowalski też się przecież zakochał w tym gatunku wtedy, kiedy był młodym chłopakiem. Dziś on sobie realizuje te chłopięce wspomnienia i te chłopięce miłości kinowe, ale też umie zrobić zupełnie inne kino i pewnie po tym doświadczeniu już skończy ze slasherami i, i, i wróci do jakiejś roboty, która bardziej mu leży. Bo ten film niestety mu nie leżał. On mi przypominał takiego faceta, on, czyli Bartosz Kowalski, który jest strasznie sympatycznym człowiekiem. I jak widziałem go zapraszającego na ten film, bo stał w, przy wejściu do sali projekcyjnej wtedy, kiedy ja oglądałem, ja i kilkoro innych ludzi z mediów, którzy już dawno opublikowali swoje wrażenia lub wręcz swoje recenzje. Więc jak go zobaczyłem, to sobie przypomniałem taką sytuację, jak kiedyś jechałem przez Polskę i to takimi nie autostradami, tylko takimi drogami drugorzędnymi i w pewnym momencie przejeżdżałem przez jakąś wieś, to była niedziela, środek dnia, szeroka, prosta droga i ani, ani jednego człowieka w zasięgu wzroku. No, wieś zresztą malutka. Nikogo, ponieważ środek dnia to też i żadnych zwierząt nie było słychać, pewnie gdzieś były daleko, a ludzie pochowani może jedli świąteczne obiady niedzielne, no po prostu nikogo. I nagle wychodzi taki młody, rumiany chłopiec w mundurze policjanta, zatrzymuje mnie i mówi, że, że przekroczyłem prędkość. Jechałem pięćdziesiąt na godzinę, ale w tej wsi było ograniczenie do czterdziestu, więc przekroczyłem o dziesięć kilometrów na godzinę. I mimo że się wlokłem moim zdaniem przez tę wieś i nie było tam ani połowy człowieka w, w, w zasięgu wzroku, no to jednak przepisy złamałem. I nagle wyskakuje jeszcze drugi i trzeci policjant i stoją z tyłu i słuchają, a on taki zachwycony, jakby jak uczeń, który wyrwany do, do, do tablicy y, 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 odpowiada z tematu zadanego, y, ale on się świetnie, genialnie nauczył, on się wszystkiego nauczył na pamięć, na blachę. Więc nie tylko złapał mnie, że te jechałem pięćdziesiąt na godzinę zamiast czterdzieści na godzinę, ale on jeszcze wszystkie paragrafy recytował w pełnym brzmieniu, jak to, co to znaczy, takie przekroczenie, ile się należy w związku z tym punktów, a ile złotych, a jak, czy ja mogę przyjąć, czy nie przyjąć, czy chcę, czy nie chcę. I po prostu był taki zachwycony, taka rozpromieniona bułeczka taka w mundurze stała przede mną. I potem na końcu pyta, czy ja się zgadzam przyjąć. Myślę sobie, no ja z nim nie będę przecież nawet dyskutował. On jest taki szczęśliwy, bo psuje mu całą przyjemność. E, e, powiedziałem mu tylko, moim zdaniem zdał pan na szóstkę. I oczywiście, że przyjmuję. Więc przyjąłem mandat i pojechałem dalej. Ale został mi w pamięci ten chłopiec, który był taki szczęśliwy, że niczego nie zapomniał. Że wszystko, czego się nauczył, to mógł wypowiedzieć na głos i pewnie tym swoim przełożonym, którzy za nim stali, udowodnić, że jest zawodowym policjantem. No więc trochę takie miałem wrażenie, oglądając film W lesie dziś nie zaśnie nikt. I trochę tak właśnie pan Bartosz M. Kowalski wydawał mi się w takiej policyjnej czapeczce stojący i recytujący. Nie chcę się specjalnie Na, wyzłośliwiać na temat tego filmu, bo on nie jest żenujący, on nawet nie jest nieudany, on jest po prostu bez smaku. No tak jakbyście Państwo jedli nawet to chińskie jedzenie już, o którym mówię, ale bez przypraw. No nie zatrują się Państwo, nic się złego nie stanie, ale to nie smakuje i nie chce się powtórzyć te, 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 tego dania. Gabriela Muskała gra fajnie i szkoda jej na takie kino, chociaż udowodniła, że może grać choćby w slasherze. Fajna jest Wiktoria Gąsiewska, bo jest naprawdę fajną, ładną, taką y, y, pociągającą y, bohaterką. Powiedziałbym bardziej niż Julia Wieniawa, więc o dziwo w tym pojedynku dwóch pięknych dziewczyn przyznaję zwycięstwo Wiktorii Gąsiewskiej. Ale jest jeszcze Piotr Cyrwus jako bardzo wyrafinowany i perwersyjny ksiądz. Mamy teraz sezon na złych księży, więc on absolutnie się świetnie w to wpisuje. No i jest przede wszystkim Wojciech Mecwaldowski jako kierownik obozu, który, proszę Państwa, jak stoi na apelu i opowiada tym biedakom, którzy zaczynają obóz odzwyczajający ich od technologii, co ich czeka, to też właśnie wy, wyrecytowuje ten, te swoje wszystkie kwestie z ogromnym zapałem, jak ten młody policjant we wsi, ale jeszcze z ogromnym poczuciem humoru. I ja miałem w ogóle wrażenie, że oglądam stand-up w tym momencie. To był stand-up Mecwaldowskiego, który naprawdę jest fantastycznym aktorem i, no, i zrobił najfajniejszą scenę w tym filmie. Tyle, że to niczemu nie służy, bo no, była sobie fajna scena, ale z tego, że ona była fajna, żadnych dodatkowych punktów film nie dostaje, bo, bo nie o to chodzi w tym, w tym gatunku. No więc są tacy, którzy mówią, trzeba chwalić, trzeba chwalić. Może nie wszystko się udało, ale, ale jest zgodnie zrobione z zasadami i dają nawet duże, wysokie oceny. Widziałem nawet prawie najwyższe oceny. Nie, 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 nie. Bądźmy uczciwi, misa wibruje cały czas. pięć, pięć na dziesięć, nie więcej. Przeciętny jest to film, przeciętny. Fajnie, ja, ja nawet nie wiem, czy fajnie, że jest. No jest. Wstydu nie ma, ale jest y, też brak wiary w to, że on mógłby przyciągnąć dużo widzów do kin i pewnie dlatego producenci puścili go od razu do internetu, y, nie czekając na to, aż y, otworzą się znowu kina i aż trzeba będzie utykać te kolejne filmy tam w repertuarze, bo kiedy wreszcie kina się otworzą, to będzie mało czasu po prostu, żeby pokazać wszystkie filmy, które na premiery czekają. Więc ten film nie czeka już na premiery, mogą Państwo oglądać go na Netflixie. Ci, którzy kochają slashery, niech sprawdzą sami, niech zobaczą. Może im się spodoba, może, może uznają, że jest to jakiś krok w dziedzinie rozszerzania kina gatunkowego w Polsce. Cała reszta No, do Państwa do, decyzji, czy oglądać ten film, czy nie. A także dla Państwa, do Państwa decyzji jest jeszcze i to, czy zostać ze mną chwileczkę dłużej, bo zaraz się zacznie część premium, a w niej chciałem Państwu opowiedzieć, jak sam znalazłem się właśnie w takiej sytuacji, jak Bartosz M. Kowalski, robiący slashera w Polsce, jaki wniosek z tego wyciągnąłem i dlaczego posłuchałem się Niny Terentiew, która wtedy powiedziała zdanie, mm, które w pewnym sensie wpłynęło na ca- całe moje życie zawodowe. Jeśli chcą Państwo poczekać, posłuchać i poczekać w związku z tym jeszcze parę minut, to zapraszam, będzie mały gążek i opowiadam dalej. To był mały gążek. Jesteśmy w strefie premium. I to było tak, ja wyjechałem, proszę Państwa, na studiach do Wielkiej Brytanii i tam udało mi się dzięki temu, chyba to już Państwu opowiadałem, że poznałem człowieka, od którego zaczęła się historia telewizji, pana Leslie Mitchella, na festiwalu, Międzynarodowym Festiwalu Telewizyjnym. A to było dla mnie o tyle ważne, że pisałem pracę magisterską właśnie z historii telewizji, a właściwie z historii talk showów w telewizji. No i dzięki temu, że pan Leslie Mitchell umożliwił mi wstęp do B B C, on był legendarnym pierwszym speakerem B B C, od którego występu rozpoczęła się historia telewizji w trzydziestym szóstym roku, bo on zapowiadał pierwszy koncert transmitowany z Aleksandra Palace. No więc ponieważ go poznałem, ponieważ rozmawialiśmy dużo, ponieważ on mi opowiadał, jak wyglądały początki telewizji i ponieważ mi udostępnił możliwość no, odbycia praktyk w telewizji londyńskiej, zarówno niezależnej Times Television, jak i w B B C, więc się tego naoglądałem, nauczyłem, nazapamiętywałem, jak należy robić telewizję. Tak, jak robią w B B C. Moim zdaniem ciągle najlepszej telewizji na świecie. A wtedy, kiedy tam byłem, w roku osiemdziesiątym, to na pewno była najlepsza telewizja na świecie. Wróciłem do Polski i w redakcji publicystyki kulturalnej, w drugim programie polskiej telewizji, miałem praktyki takie. Najpierw uczyłem się telewizji u Niny Terentiew, pomagając jej trochę w, progra- w programie X Y Z, a potem przyszedł dzień, kiedy mogłem zrealizować swój własny pierwszy program. On się nazywał Narodziny Gwiazdy i dotyczył Ire-, Izy Trojanowskiej.
Kiedy no, byłem bardzo zdenerwowany, bo nie tylko napisałem scenariusz tego programu, ale także go prowadziłem. Oczywiście w tym programie występował też Zygmunt Kałużyński, ale jeszcze w trochę innej roli niż potem ze mną w Perłach z Lamusa. No to był mój początek. Ja odpowiadałem za wszystko, byłem strasznie zdenerwowany. Przyszedłem do studia godzinę wcześniej przed nagraniem i zobaczyłem, że jeszcze nie jest ustawiona scenografia. To się w polskiej telewizji zdarzało. Więc zacząłem robić straszną awanturę, że jak to jest możliwe, my rejestrujemy program za godzinę, a tu nawet nie ma scenografii, a światło jest nieustawione. Na co mówili mi, ale spokojnie, ale panie Tomku, wszystko zdążymy. No ale ludzie od światła przyszli na piętnaście minut przed rozpoczęciem rejestracji programu. Ale jak to? Mówiłem, to jest niemożliwe. Ja napiszę do prezesa, ja, ja tak tego nie puszczę, tak nie wolno, tak się nie robi. W B B C to już w tym momencie wszyscy gotowi są na swoich miejscach i zaczyna się od, odliczać głośno czas do rejestracji, a tu dopiero zaczynają ustawiać. Jak to jest możliwe? To jest niezawodowe, krzyczałem. I, i mówię, ja napiszę raport z tego wszystkiego, tak być nie może, w B B C to... I w tym momencie weszła Nina Terentiew, która nie była wtedy dyrektorką, ale od lat już realizowała programy i tak pomachała do mnie, odciągnęła mnie na bok i powiedziała, wiesz, ptaszeczku, bo ona do mnie mówiła zawsze ptaszeczku, ptaszeczku, e, wiesz co, ja wiem, że ty byłeś w B B C, ja wiem, że ty się wszystkiego nauczyłeś, ale wiesz, jeżeli chcesz w Polsce robić programy telewizyjne, to najlepiej zapomnij wszystko to, co nauczyłeś się w B B C. Po prostu już nie myśl o tym, zapomnij, bo tu jest inaczej. Tu nigdy nie zrobisz B B C. Tu trzeba pracować inaczej. Może będzie też ciekawie. Na pewno będzie ciekawie, tylko się tak nie denerwuj. Więc ja to samo chciałem dzisiaj powiedzieć panu Bartoszowi, że ja wiem, że pan wszystko wie o slasherze. Wiem, że pan y, udowodnił to w filmie W lesie dziś nie zaśnie nikt, ale niech już pan nie robi slasherów, bo jesteśmy w Polsce i tu mamy możliwość robienia jakichś innych po prostu filmów, które może bardziej z naszej duszy wypływają, nie są gorsze, może są lepsze, może są ciekawsze niż amerykańskie filmy z gatunku slasher. Nina Terentiew powiedziała to mnie, a ja mówię to panu.